Mały Smaczek.
Dzień dobry, witam na kolejnym małym smaczku, gdzie opowiadam o książkach S F, choć ostatnio głównie poruszam się w obrębie cyberpunku. I tutaj właśnie przypomniała mi się o, stara gra, mająca już trzydzieści jeden lat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy w Polsce szczytem marzeń był komputer Amiga, wydana została gra Bloodnet. W czasach, kiedy cyberpunk święcił triumfy, bo w tych latach wciąż jeszcze, zwłaszcza w Polsce, wychodziło sporo opowiadań, całkiem wiele powieści, gdzie polscy pisarze mierzyli się z cyberpunkiem, gra Bloodnet zaproponowała coś nowego, zwłaszcza dla ludzi, którzy nie mają do czynienia z grami R P G, ale o tym zaraz. Bloodnet jest właśnie taką specyficzną grą R P G, powiedziałbym hybrydą. Z jednej strony jest to przygodówka point and click, z innej no, są cechy postaci, są mechanizmy walki, są w ogóle rozgrywane te walki taktycznie, więc pod tym względem jest hybrydą, ale również pod względem gatunkowym to hybryda. Ponieważ z jednej strony akcja dzieje się w przyszłości, bliskiej przyszłości, takiej typowej dla cyberpunku, jest sieć komputerowa, mocno wzorowana na tym, co opisywał Gibson w trylogii ciągu. Są implanty, gangi, nowoczesna sztuka, nawet <laughs> jest scena slamu poetyckiego, który odnosi się do najnowszych technologii, gdzie wiersze mówią o mariażu ciała z techniką, ale jednocześnie jest to gra bardzo mocno gotycka, ponieważ już na samym początku, kierując bohaterem, niejakim Ransomem Starkiem, dowiadujemy się, iż został on zainfekowany, zakażony, czy po prostu zwyczajnie w świecie ukąszony w szyję przez wampira. I tak, dokładnie, jest to historia, w której główny bohater jest skażony chorobą wampiryzmu, szuka rozwiązania swojego problemu, korzystając z najnowszych technologii, z broni, z cyborgizacji, z sieci komputerowej, mierzy się z wampirami, by też ostatecznie zmierzyć się z Drakulą. Dlatego mówiłem, że dla ludzi nie znających gier fabularnych to mogła być nowość, nie? Dla tych, co znali i wiedzieli, że istnieje coś takiego jak Shadowrun, mieszający magię z konwencją cyberpunkową, niekoniecznie było to wielkie odkrycie. Po co o tym wspominam? Z tego względu, że książka, o której jest mowa, jest w jakiś sposób podobna pod względem konwencji. Ona też będzie łączyć historię wyjętą niemalże z dziewiętnastowiecznych powieści gotyckich, wampirycznych, z cyberpunkiem. I co to za książka?
To niezbyt znany autor w Polsce. Swego czasu próbowało go wypromować wydawnictwo Solaris. Akurat ta powieść wyszła w dwa tysiące trzecim roku w wydawnictwie Muza S A, a oryginał angielski został opublikowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. To NeoAddix autorstwa Johna Courtneya Grimwooda. Tak jak mówiłem, pisarz niezbyt znany w Polsce, chociaż wszechstronny, w zależności od pseudonimu pisze kryminały, nawet dramaty obyczajowe czy fantastykę. A tak brzmią pierwsze zdania powieści. Na zewnątrz wiatr był głównie niebieski. Cienkie paski bladego błękitu, które wiły się pomiędzy budynkami nad rzeką, nitki łączące się ze sobą jak obwód elektryczny albo żyły w ludzkim ramieniu. Dziewczyna zadrżała, pot spływał jej po twarzy, usta rozwarły się w długim, bezgłośnym krzyku. Potem się obudziła. Miała krew między udami i na prześcieradle i krwawą smugę niżej z tyłu na cienkiej białej nocnej koszuli. Gdyby tylko żyła jej matka albo ojciec. Albo gdyby poprzedni papież nie ogłosił, że ludzka fizjologia to nieodpowiedni temat dla dzieci szlachetnego rodu. Właściwie gdyby była kimkolwiek innym, nie jedyną wnuczką pomniejszego księcia, dorastająca samotnie w cesarskim Paryżu Napoleona piątego, wiedziałaby, że trzynaście lat to dość późno jak na pierwszą miesiączkę. Sam początek mi od razu skojarzył się z tym, jak rozpoczyna Gibson Neuromancera. I szczerze mówiąc, przez całą powieść czułem tę, tę próbę nawiązania, być może podświadomą, do takiego pisarstwa charakterystycznego dla twórcy cyberpunku. Tak jakby Grimwood próbował gdzieś językowo przynajmniej, literacko dorównać mu.
Łapę.
Jon Courtenay Grimwood. Gdybyście przeczytali jego biogram na Wikipedii, moglibyście się dowiedzieć, że pierwsze jego powieści, pierwsze czterech jego powieści zostało napisanych w konwencji postcyberpunkowej, czyli tej drugiej fali cyberpunkowej. To jest też ciekawa sprawa. Oczywiście, o ile nie nudzą was nadawane etykietki i zwyczajnie nie szukacie tylko dobrej książki i macie gdzieś gatunkowość, to ta ewolucja cyberpunku w postcyberpunk jest zaiste ciekawy, ponieważ kiedy pierwsza fala z Gibsonem, Sterlingiem i pozostałymi przebrzmiała trochę, kiedy wydawało się już, że cyberpunk był śpiewem kilku lat zaledwie, że jego elementy będą się pojawiać owszem w filmach, w innych książkach, w grach, ale jako sam gatunek już w zasadzie przestaje istnieć. Nagle na arenie pojawił się Neal Stephenson z takimi powieściami jak Śnieżyca, dawniej wydana w Polsce pod tytułem Zamieć, czy Epoka Diamentu. Pojawiły się inne książki innych autorów i postcyberpunk został zdefiniowany jako coś bardzo podobnego cyberpunku, w przeciwieństwie jednak do pierwowzoru bohaterowie postcyberpunkowi mają swoje tło. Nie są anarchistami najczęściej. Mają pracę, mają jakieś cele, nie są nihilistami odrzucającymi obecny świat. Potrafią być buntownikami, ale w ramach pewnej organizacji lub instytucji, której służą. Mało tego, książki postcyberpunkowe nie muszą być pesymistyczne i nie zawsze pokazują dystopię, jak się okazuje. No i tak definiowany jest Grimwood, ale z drugiej strony, gdyby przeczytać NeoAddix, to ma się wrażenie, że ta książka równie dobrze mogła powstać równolegle do Gibsona, bo bohaterowie są nihilistami, świat jest przerażającą dystopią, czasem się wydaje, że nie mają celu, zresztą bardzo trudno jest ich polubić, bo większość z nich to naprawdę łajdacy pierwszej kategorii.
Łapę.
No właśnie, o czym jest NeoAddix? NeoAddix to opowieść o konfrontacji z wampirem w Paryżu. Książę Sabatini, osiemsetletni wampir, jest jednocześnie seryjnym zabójcą. Poluje w nocy na bezdomnych, poluje na nieszczęśników, często członków gangów, którzy mają pecha spotkać istotę absolutnie przeważającą nad nimi pod każdym względem. Szybszą, silniejszą. Dodatkowo mówimy o wampirze, który jest wspomagany cyberimplantami. Ma przyspieszony czas reakcji, ma szpony, które jednocześnie są bronią nanotechniczną i potrafią ofiarę skazić zgnilizną. I jest istotą, która też zabiła niewłaściwą osobę. I głównie bohaterowie tej książki, o których jeszcze później troszeczkę opowiem, stają do walki z księciem Sabatini w Paryżu. No jest to Paryż bliskiej przyszłości. O ile pamiętam, dwudziesty pierwszy, końcówka dwudziestego pierwszego, dwudziesty drugi wiek jakoś. Z jednej strony bogactwo w samym centrum, luksus, na obrzeżach w zasadzie slumsy, getta i kompletna bieda. Więc zdecydowanie konwencja typowo cyberpunkowa. Świat jest parszywy, absolutnie nihilistyczny. Trudno w nim znaleźć jakieś ideały, wiarę w to, że może być jeszcze lepiej. Ludzie starają się zwyczajnie w świecie przetrwać. Miasta są przeludnione, brudne, śmierdzące. Większość mieszkańców to kompletni biedacy, bezdomni, bezrobotni. A jednocześnie technologia to cyberpunk pierwszej kategorii. Jest sieć na wzór matrycy dość podobna do gibsonowskiej. Są implanty z jednej strony takie ściśle hardware'owe, cyberkończyny, broń, z innej uzwojenia na układzie neuralnym, nanowirusy, retrowirusy, które sprawiają, że człowiek zostaje przebudowany w istotę niemalże nadludzką. Jest permanentna inwigilacja technologią. Tak czy inaczej, w tym świecie grupka bohaterów łączy się pod egidą sztucznej inteligencji, która utraciła pamięć, by zmierzyć się właśnie z osiemsetletnim wampirem.
Jest Alex Gibson, eks-dziennikarz, który stracił w zasadzie wszystko. Jest była urzędniczka Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, o ile pamiętam, prokuratorka francuska Claire Fabio. Jest szef japońskiego gangu, magik od chirurgii, od cybertechnologii Johnny T, a tak naprawdę Murakami Tetsuo. Z bohaterów jest jeszcze doktor Volubilis, tuareski ksiądz, również chirurg, przedstawiciel Kościoła Genetyków Chrystusa, jednej z potężniejszych organizacji religijnych, która zdominowała Kościół katolicki, czy wreszcie chyba najbardziej zwyrodniała postać Pan Różaniec, czyli zabójca na usługach wampira. I skoro przy zwyrodnieniach jesteśmy, to należy podkreślić, ta książka jest zdecydowanie dla dorosłego odbiorcy. I ja pomijam już nawet używanie w niej wulgaryzmów, ale sceny, które prezentuje Grimwood, zdecydowanie nie są dla odbiorcy młodszego. Raz, że ten świat jest absolutnie pozbawiony jakiegokolwiek światła. Dwa, że opisy seksu czy zabójstw to jest czysty naturalizm, czy wręcz turpizm. Autor szczegółowo opisuje, jak uśmierca swoje ofiary ten czy inny zwyrodnialec właśnie będący bohaterem tej książki. Sceny seksu są bardzo mocno naznaczone tym rysem właśnie technologicznym, cyberpunkowym, gdzie zbliżenie seksualne jest oderwane od uczuć, staje się w zasadzie czynnością fizjologiczną. To bardzo mocno zostaje podkreślone w książce. A z innej strony to jest naprawdę dobrze napisana powieść pod względem językowym. I oczywiście ja tu mogę tylko odnosić się do tłumaczenia polskiego, ale tam można poczuć, że Grimwood potrafi pisać, że ma ciekawe słownictwo, a niekiedy zbliża się bardzo mocno do poezji. Opis jednego z bohaterów przypominał bardziej maszynę niż człowieka. Klara spotykała już takich wlokących za sobą nieudane życie niczym wystrzępiony kabel. Albo z bykersami dałby sobie radę. Prymitywy opętane hardwarem, sam szum, żadnego sygnału. Retro śmiecie, dla których własność równała się pozycji. Poczynając od ich nadmiernie chromowanych, chwiejnie zbalansowanych motocykli Kawasaki. Czy gdyby sięgnąć na przykład do opisów takich bardziej naturalistycznych, nawet tam można odnaleźć pewne elementy poetyckie, pewne charakterystyczne dla poezji sformułowania. Z tymi medialnymi maniakami dzieliły chodnik kinderkurwy. Chude od amfetaminy nieletnie striptizerki z południowej Hiszpanii, niedbale obsceniczne w złotych leginsach, tak obcisłych, że mogłeś czytać z warg. I nadąsani portugalscy chłopcy do wynajęcia, których depresja wypędziła na południe, pracujący dla podstarzałych, brutalnych alfonsów z kampanii, zazdrośnie przykucniętych nad flaszkami metadonu. Tatuaże Camorry bladły pod krostami na ich ramionach, pokrytych bliznami po mięsakach. Huh.
Naturalizm i poezja. No, to się często łączyło. Czy inny fragmencik? Za jego plecami stała bazylika o pocieszająco znajomym kształcie. Tylko ściany miała z wybielonego słońcem północnoafrykańskiego tynku, zamiast czerwonej londyńskiej cegły, jakiej się spodziewał. Niebo nad głową jaśniało czystym lazurem, ani jednej chmurki w zasięgu wzroku. I ani jednego ptaka, tylko niemożliwe maleńkie srebrne samoloty. Jeźdźcy fali wstrząsowej, która pokreśliła wysoki błękit siatką smug kondensacji, cienkich jak bawełniane białe nici. Naprawdę, poezja. Ale na razie unoszę się nad książką i pokazuję zalety. No i niestety to tak też nie jest, że mamy nowego Gibsona. Bo o ile pod względem językowym tu wyraźnie widać ten wpływ, widać go również we fragmentaryczności narracji, w dość dużym skomplikowaniu książki, bo to nie jest łatwa książka w czytaniu, to od razu wam mówię. Ale niestety Grimwood nie kontroluje tak dobrze fabuły, jak robił to kanadyjski pisarz. Możliwe, że dlatego, że to jest jego, to był jego debiut, ale z drugiej strony Neuromancer też był praktycznie debiutem, przynajmniej powieściowym. Więc tutaj jest kłopot. Jest ciekawy pomysł, jest świetny świat, naprawdę, gdzie się, kiedy się wyczytuje między wierszami, jak pobiegła historia, bo w sumie ten cyberpunk jednocześnie jest historią alternatywną, gdzie punktem dywergencji tej zmiany właśnie znanej nam historii jest zwycięstwo Cesarstwa Francuskiego w dziewiętnastym wieku nad Prusami. Nigdy nie powstało państwo niemieckie, prawdopodobnie nie było drugiej wojny światowej. Francja jest jednym z najpotężniejszych państw. Co prawda w tej książce już czuje się, że ona powoli upada, odchodzi jako mocarstwo. Ale niestety wielowątkowość, to, że autor czasami mam wrażenie nie bardzo wie, co chce opowiedzieć, powoduje, że w ostatecznym rozrachunku fabuła, która jest dość prosta i jej głównym takim motywatorem jest właśnie zemsta na wspomnianym już wielokrotnie wampirze, staje się bardzo chaotyczna. Retrospekcje, które nie są w tekście, często oznaczone, narracja na pograniczu strumienia świadomości powoduje, że książka jest pocięta. Mi się zdarzało, mimo że czytałem ją drugi raz ostatnio, parokrotnie wracać, powtarzać sobie niektóre fragmenty, by zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Czyli pod tym względem niestety Grimwood nie dowiózł, no i mimo że lubię tę powieść i cenię za widowiskowość, wizualność, za bohaterów ciekawych, to trudno jest mi unosić się nad poprowadzeniem fabuły. Niestety.
To nie oznacza, że to jest zła książka. Mimo wszystko miłośnikom cyberpunku można ją polecić, a i ogólnie ludziom lubiących twardą fantastykę. Tutaj warto wspomnieć, że śmieję się, bo to już kolejny przypadek taki. Grimwood napisał cztery powieści usadowione w tym świecie. Nie są one może cyklem, tak jak w przypadku Effingera, gdzie był ten sam bohater, ale akcja toczy się w tym samym świecie, w którym Francja, jako chyląca się do upadku potęga, wciąż gdzieś tam dominuje. I oczywiście w Polsce wydano tylko pierwszy tom, kolejne, czyli Lucifer's Dragon, Remix i Red Robe nie zostały opublikowane u nas. Co ciekawe, o ile NeoAddix no, nie był książką nagradzaną szczególnie, o tyle ostatnia z tego cyklu, czyli Red Robe, była nominowana do brytyjskiej nagrody science fiction. A tak naprawdę Grimwood jest najbardziej znany z trylogii Arabeski, czyli trzech powieści Pasza Zeid, Effendi oraz Fellachowie, które zostały opublikowane przez wydawnictwo Solaris w dwa tysiące czwartym dwa tysiące piątym roku. To historia dziejąca się w świecie arabskim, trochę cyberpunkowa, trochę historia alternatywna. Bardzo dobra, może jeszcze kiedyś zdarzy mi się o niej opowiedzieć, ale jeśli nie, to tak na szybko też ją polecam, chyba nawet bardziej od NeoAddix. A dziś już tyle i żegnam się z wami serdecznie. Do następnego razu. Cześć!
Mały smaczek.